To, co najbardziej mnie zaciekawiło, najbardziej mnie zachwyciło, to medycyna regeneracyjna. Dotychczas maskowaliśmy ból. Dotychczas staraliśmy się naprawić to, co zostało popsute. Ale medycyna regeneracyjna daje szansę na to, żebyśmy w końcu zaczęli leczyć przyczynę. Żebyśmy starali się zrobić tak, żeby organizm sam się wyleczył, żeby organizm sam się zregenerował, żeby naprawił uszkodzone tkanki, w szczególności tkankę nerwową, tkankę chrzęstną, dyski, kości. I badania naukowe, nie tylko badania in vitro, ale również badania in vivo, czyli badania na żywych organizmach. Pewne badania kliniczne, czyli nawet badania na ludziach, dają bardzo dużą nadzieję, że stoimy u progu wielkiej rewolucji. Wygląda na to, że wkrótce medycyna będzie miała możliwości odbudowywania uszkodzonych tkanek. Pozwoli to zapobiec wielu chorobom. Pozwoli to również wiele chorób leczyć. Po części medycynę, e, po części medycynę regeneracyjną już w tej chwili stosujemy. Jest to osocze bogatopłytkowe. Krew pozyskujemy od pacjenta. Poprzez odwirowanie uzyskujemy z niej frakcję bogatopłytkową. Płytki krwi służą do tego, żeby krew krzepła. Jeżeli jest jakaś rana, jest uszkodzenie, to płytki krwi tworzą, tak, tworzą taką sieć. Sprawiają, że tworzy się strup, skrzep. I dzięki temu krwawienie ustaje. Później tkanki muszą się zregenerować i to właśnie płytki krwi wydzielają substancje, które są odpowiedzialne za regenerację. Wydzielają sygnały do innych komórek, aby zaczęła się naprawa i ta naprawa zaczyna się poprzez poszczególne etapy. To nie jest tak, że to jest tylko naprawa, naprawa, naprawa. Nie. Tak jak mamy jakiś popsuty element, rozwalony dom, to ten dom najpierw trzeba częściowo zburzyć. Trzeba usunąć to, co jest zniszczone. Dopiero później myśli się o naprawie. I tak samo jest w organizmie. Najpierw jest reakcja. Reakcja taka zapalna, obrzękowa. Później trzeba usunąć uszkodzone tkanki. Dopiero później buduje się, żeby odbudować to, co zostało zniszczone, ewentualnie stworzyć bliznę, która zamknie, wypełni te uszkodzone, zniszczone tkanki.
Jak wspomniałem wcześniej, osocze bogatopłytkowe już się stosuje na szeroką skalę. Niestety, ma ono swoje ograniczenia. Wiemy, w czym możemy pomóc, ale wiemy również, że nie pomaga we wszystkim. Nie pomaga na wszystkich etapach chorób. Dlatego właśnie staramy się znaleźć bardziej terapię, która jest bardziej skuteczna, która potrafi jeszcze lepiej działać na zdolności regeneracyjne organizmu. Jak sami się spodziewacie, chcę tutaj wspomnieć o komórkach macierzystych. Komórkach, z których rozwijają się inne komórki, dzięki którym ciało rozwija się, ale również się regeneruje. Jako dorośli mamy również ciągle wiele takich komórek macierzystych. Te komórki znajdują się między innymi w szpiku kości. Szpik kości to substancja, to tkanka, w której, która służy do tego, żeby tworzyła się krew. Komórki krwi cały czas umierają, cały czas powinny być produkowane. Powinna być ich wymiana, tak jak wymiana jest włosów, komórek, skóry, to cały czas rośnie, cały czas jak gdyby odpada i tworzone są nowe. Podobnie jak i ludzie na ziemi. Cały czas ktoś umiera, cały czas ktoś się rodzi. Powinna być równowaga w stosunku do ludzi, powinna być nawet ekspansja. I podobnie jest z komórkami. One cały czas się tutaj rodzą w szpiku kości. Możemy komórki macierzyste szpiku kostnego pobrać poprzez specjalną procedurę, specjalną igłą. Najczęściej pobieramy to z tego miejsca, właśnie z talerza kości biodrowej. Można to uzyskać, można zagęścić takie komórki macierzyste pochodzące ze szpiku kostnego i można je wstrzyknąć. I wstrzyknięcie tych komórek powoduje regenerację. Gdzie tą regenerację chcemy uzyskać? Najbardziej rozwinięte badania kliniczne, zaawansowane, najbardziej obiecujące badania pokazują, że będziemy mogli wstrzykiwać tego typu substancje, właśnie szpik kostny, pod chrząstkę. Czym jest chrząstka? Staw składa się najczęściej z dwóch kości. I te kości przesuwają się, tak jak na przykład kość biodrowa. Jest głowa kości udowej i ona obraca się w panewce. Między nimi jest chrząstka. Na każdej z kości jest chrząstka. Ta chrząstka sprawia, że jest amortyzacja, że jest dobry poślizg. Inaczej kość na kości się nie poślizgnie. Będzie tarcie, będzie problem. I dlatego właśnie ważne jest, żeby ta kość, żeby ta kość wytwarzała dobrej jakości chrząstkę.
Jeżeli chrząstka się wyciera, jeżeli to następuje ból, następuje zapalenie, ograniczenie ruchu. I to wszystko może prowadzić do tego, że taki staw będzie bolał, taki staw trzeba będzie wymienić na nowy za pomocą artroplastyki. Jednak można wykonać specjalny zastrzyk. Oczywiście yy, najprawdopodobniej to będzie możliwe. Więcej badań jest potrzebnych, żebyśmy mogli powiedzieć na sto procent, jakie będą, jakie będą tego wyniki, czy rzeczywiście tak się uda to wszystko zrobić, jak chcemy. Ale wyniki badań, wczesnych badań są obiecujące. Prawdopodobnie będzie można wstrzykiwać lek, właściwie lek, właściwie własne nasze, własny szpik kostny. Czyli to nawet nie będzie lek, to nie będzie nic chemicznego. To będzie coś pobranego z naszego ciała, tylko odpowiednio wyizolowanego i wstrzykniętego dokładnie tam, gdzie powinno zadziałać, tam gdzie chcemy, żeby dokonało regeneracji. Problem jest taki w zwyrodnieniu, że najprawdopodobniej najpierw, zanim chrząstka zacznie się degenerować, zanim tej chrząstki zacznie ubywać, to problem zaczyna się w samej kości. W kości, która jest pod samą chrząstką, w kości podchrzęstnej. I to właśnie uszkodzenie tej kości, zwyrodnienie tej kości powoduje to, że chrząstka również się degeneruje. Także poprzez zastrzyki podchrzęstne z, ze szpiku kostnego jest szansa, że możemy ten degeneracyjny proces zatrzymać albo znacząco spowolnić. Daje to ogromne możliwości. Jeżeli te zamysły, te przypuszczenia by się ziściły, to w wielu przypadkach moglibyśmy zatrzymać degenerację stawu biodrowego i zmniejszylibyśmy liczbę ludzi, którzy wymagają implantów, wymagają artroplastyki tego stawu. To jest wielka, wielka sprawa. W tych naszych rozważaniach cały czas wstrzykujemy gdzieś komórki. Komórki macierzyste, wstrzykujemy płytki. Jednak nie mamy wpływu, jak te komórki zaczną się zachowywać. Każda komórka ma różne możliwości, ma wiele możliwości. Ona może wytwarzać, może się dzielić, może wytwarzać pewne białka, może wytwarzać na przykład ścięgna, tkankę łączną, kolagen. Jak sprawić, żeby te komórki zrobiły dokładnie to, co od, co od nich chcemy, czego od nich wymagamy?
Wstrzykiwanie komórek do jakiegoś miejsca jest jak wysyłanie ludzi bez konkretnej instrukcji, żołnierzy bez, bez konkretnych rozkazów, robotników bez konkretnego planu działania. Może się okazać, że ich wyślemy i nie zrobią tego, co dokładnie chcemy w tym miejscu. Ale opracowano, e, opracowano pewne metody, które są w stanie nam w tym pomóc. Egzosomy. Egzosomy są to pęcherzyki, które zawierają w sobie pewne substancje. Te substancje to rozkazy, to informacje przekazywane między komórkami. Jak gdyby taki list, który jest przesyłany z jednej komórki do drugiej. I w tym liście jest napisane: produkuj więcej kolagenu, dzięki temu będzie regeneracja ścięgna. Albo dziel się lub regeneruj się, naprawiaj naczynia krwionośne, naprawiaj nerwy. Jeżeli to się ziści, to będzie istna rewolucja w medycynie. Będziemy w stanie precyzyjnie mówić komórkom, co mają robić i one będą to robić. Egzosomy zawierają w sobie na przykład mikroRNA. Zawierają w sobie również m R N A. Także to R N A, naturalne R N A pomaga nam, pomaga różnym komórkom przesyłać, przesyłać informacje z jednej do drugiej, aby robiły to, co trzeba. I tutaj jest pole do działania dla medycyny. Jeżeli byśmy mogli te informacje w jakiś sposób przechwycić i zreplikować, moglibyśmy wpływać na to, co zrobi organizm. Bo nie zawsze robi to, co chcemy. Nie zawsze ta regeneracja zachodzi, dlatego właśnie człowiek się starzeje, dlatego właśnie degenerują się stawy. Dlatego jest problem nieraz z nerwami, że nie chcą się regenerować. I chcielibyśmy wpłynąć na to, żeby przywrócić człowiekowi funkcję, przywrócić człowiekowi często pewne cechy młodości. I do tego właśnie mogą służyć egzosomy. Egzosomy są używane w badaniach klinicznych, w badaniach. Natomiast nie można komuś, powiedzmy, przepisać egzosomu czy podać. Jeszcze nie. Jednak jest spora nadzieja, że właśnie ta gałąź medycyny będzie kolejną rewolucją. Będzie tym, o czym będą mówić przez stulecia.
O przełomie na poziomie tym, który dokonał się w dziewiętnastym wieku, kiedy wynaleziono znieczulenie i możliwa była chirurgia. Znaleziono e, możliwości antyseptyki, czyli aseptyki, wiedzę o tym, że istnieją bakterie, jak się przed tymi bakteriami uchronić. To była rewolucja. I myślę, że kolejna rewolucja jest na progu. Więc musimy mieć nasze oczy i uszy otwarte na wiadomości, na wszelkie nowinki, które napływają do nas. Tak, żebyśmy byli gotowi pomagać pacjentom, kiedy tylko to będzie możliwe. Komórki macierzyste można pobierać nie tylko ze szpiku. Można pobierać je również z tkanki tłuszczowej. Są, są jeszcze takie komórki mezenchymalne, czyli takie komórki, które znajdują się na przykład w pępowinie. Jeżeli wstrzykujemy własne komórki, tutaj jest to w miarę bezpieczne. Natomiast jeżeli tymi komórkami manipulujemy albo podajemy komórki, które należą, należały do kogoś innego i wstrzykujemy je innej osobie, tutaj jest pewna niewiadoma. I słusznie medycyna zachowuje ostrożność, dlatego że nie wiemy tak naprawdę, jakie dalekosiężne, jakie długotrwałe skutki to będzie miało dla organizmu człowieka. Wiemy, że istnieje system cały rozpoznawania obcych tkanek, dlatego na przykład atakowane są yy, przeszczepy. Nie każdemu człowiekowi możemy przeszczepić na przykład nerkę od obojętnie której osoby, prawda? Trzeba dobrać dawcę, trzeba dobrać biorcę, dlatego że mamy tak zwane specjalne antygeny H L A. I one powinny być w miarę zgodne, żebyśmy mogli przyjąć daną tkankę, na przykład nerkę, na przykład serce, a w szczególności szpik kostny. Dlatego właśnie należy zachować dużą ostrożność w wstrzykiwaniu komórek macierzystych pochodzących od innych dawców.